Miłośnicy wioślarstwa opanowali Wisłę. A teraz Wisła i wioślarze. Dziś miłośnicy kajaków opanowali warszawski odcinek rzeki. Ci, którzy nad Wisłę przyszli jako pierwsi, mieli szansę na bezpłatną lekcję wiosłowania. Relacja Doroty Boczek.
Zobaczyła kajakarzy, pewnie ich nie minie. Zanim jednak rozpocznie się spływ kajakowy, należy się odpowiednio przygotować.
Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to tak samo przypominam o tym, żeby raczej nie wystawiać gdzieś wysoko nóg. Kamizelki w czasie płynięcia muszą być zapięte.
Czas na kolejną lekcję.
Robimy rozgrzewki, dlatego że wbrew pozorom w kajaku pracuje całe ciało, łącznie z nogami.
Wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało.
Nie mogę się doczekać, aż wsiądę do kajaka.
Zanim wsiądziemy do kajaka, należy się odpowiednio ubrać i nauczyć się wsiadania. Dalej już tylko spływ. Uczestnicy nie kryją zachwytu.
Jesteśmy tutaj, udało się załatwić. Wsiadamy na Kanadyjkę i płyniemy.
Oprócz wspaniałych widoków uczestnicy zyskają nowe doświadczenia.
Nauka wiosłowania, nauka manewrowania kajakiem. Przewodnik opowie o historii przede wszystkim Warszawy, historii portów rzecznych Warszawy.
To nie jedyne atuty.
Można odreagować po dobrej imprezie.
Dla mnie niestety miejsca w kajaku zabrakło, podobnie jak dla 60 pozostałych chętnych, ale nic straconego, bo w sierpniu zostaną zorganizowane jeszcze dwa kolejne spływy kajakowe. Dlatego warto zapisać się już dziś i skorzystać z bezpłatnej możliwości spływu kajakiem po Wiśle. Dorota Boczek, Telewizyjny Kurier Warszawski.